10 faktów o niedźwiedziu. 1. Niedźwiedź to duży ssak o masie nawet do 600 kg. Średnio waży od 150 do 300 kg. 2. Jest wszystkożerny. Żywi się głównie jagodami, mrówkami i padliną. Zje również plastry z czerwiem zula, miód, ryby, ślimaki i dżdżownice. Poluje na jelenie, ale nie pogardzi rybami. 3. Niedźwiedź brunatny jest gatunkiem o ogromnych wymaganiach przestrzennych. Niedźwiedzie znakują swoje terytorium przez głębokie drapanie lub zdzieranie kory z drzew swoimi przednimi łapami. 4. Niedźwiedź w językach starosłowiańskich oznaczał zwierzę odżywiające się miodem. Dawniej nie wymawiano tej nazwy, żeby nie zawezwać złego. O niedźwiedziu mówiono on. 5. Młode niedźwiedzie rodzą się zimą. Są wtedy nagie i ślepe. Ważą wtedy około pół kilograma. Ponad połowa młodych nie przeżywa roku. Wiosną nie należy niepokoić niedźwiedzi w ich ostojach. 6. Niedźwiedzie są szybkie. Na krótkich dystansach dorosłe osobniki potrafią osiągnąć prędkość nawet 60 km na godzinę. 7. Odchody dorosłego niedźwiedzia mogą ważyć nawet kilka kilogramów. 8. Stary niedźwiedź mocno śpi. Zapewne zimą, ale okazuje się, że niekoniecznie. Niedźwiedź może, ale nie musi przesypiać zimy. Na zimę przygotowuje sobie legowisko zwane gawrą. Przebywa w nim od końca listopada do końca lutego. 9. Żyje samotnie, tylko w okresie godowym łączy się w pary. W Polsce występuje w Karpatach i na Podkarpaciu, w Tatrach i Beskidach, głównie w Bieszczadach. Szacunkowo liczebność tego gatunku w kraju ocenia się na ponad 100 do 150 osobników. 10. Niedźwiedź brunatny jest ściśle chroniony na obszarze całej Polski. Unikaj zbliżania się do niedźwiedzi i respektuj ich strefę prywatności. Konsultacja merytoryczna Małgorzata Czyżewska.